Kampania wyborcza ma swoje prawa i obietnice są jednym z tych praw. Obietnice wyborcze są składane przez wszystkie konkurujące w systemach demokratycznych siły polityczne. Jest oczywiście pewnym obowiązkiem obywatela, by porównać i sprawdzić, przy, przypisać pewne wagi, oceny tym propozycjom, które partie polityczne czy konkurenci polityczni zgłaszają. Z tego punktu widzenia festiwal obietnic, który mamy w Polsce, nie jest niczym nadzwyczajnym, a czy, czy jest więc, czy obejmuje jakieś nadzwyczajne fajerwerki? No, można powiedzieć, że, że niektóre z tych obietnic są mocno na wyrost i bardziej świadczą jednakowoż, zwłaszcza jeżeli pochodzą od osób zorientowanych politycznie, nie takich laufrów, nowicjuszy na scenie politycznej, więc w przypadku rzetelnych polityków ich nadmiarowe obietnice są raczej wyrazem woli i pewnym wskazaniem na kierunek, który jest im bliski, niż, niż kontraktem ze społeczeństwem, że oto w cztery lata obietnice te zostaną spełnione. Jest także oczywiście ten aspekt, czy istnieją jakiekolwiek polityczne obietnice, które mo- mogą być wykonane na rachunek nieobywateli. Nie ma, oczywiście nie ma. Rachunek zawsze za wybór jakiegoś kierunku decyzji politycznych będą płacić obywatele i społeczeństwo. Więc warto, warto przyglądać się, czy kierunek, o który, o, dla którego uwagę chcą mieć politycy, naszą uwagę chcą zwrócić na sprawy socjalne, czy na pomoc dzieciom, czy też na pomoc na przykład niepełnosprawnym, ale też na wydatki zbrojeniowe, czy na budowę szkół, czy na poprawę lecznictwa. To wszystko są wybory polityczne. Za wszystkie zapłacą podatnicy, ale to nie znaczy, że to musi być bardzo bolesne. Jest wręcz taka zasada, że po wyborach mityguje się wartość tych programów, które mogą przynieść obciążenie budżetowe. I oczywiście ta mitygacja, to ograniczenie jest zawsze związane z, z wymogami budżetu czy finansów publicznych. W polskim przypadku mamy do czynienia z katastrofą finansów publicznych i z, i z bardzo wysokim, z perspektywą pogłębiającego się zadłużenia na zobowiązania, które zostały powzięte jeszcze przed wyborami. To znaczy my będziemy płacić rachunki za to, jak rządził nasz rząd. W przyszłym roku ten rachunek w samym deficycie, czyli w, w nowych pieniądzach, które rząd będzie pożyczał na nasz rachunek, to będzie sto sześćdziesiąt cztery miliardy złotych.
No to kilkanaście razy więcej niż jeszcze rok temu. Więc rząd już zdążył zadłużyć Polskę na obietnice czy na te rozwiązania, które wprowadził, takie jak na przykład dodatkowe zasiłki dla seniorów, nazywane emeryturami, no takie jak tam no, pozostałe osiemset plus, et cetera. Tego typu wydatki, tego typu obietnice więc zawsze kosztują. Niektóre z nich widzimy jak bardzo i jak boleśnie. I wydaje się, że ten stan finansów, w jakim teraz jesteśmy, będzie zmuszał każdą koalicję rządzącą po wyborach do mocnego ograniczenia swoich zapędów w, jakby w kosztownych programach politycznych. Te kosztowne programy polityczne będą musiały zostać odłożone na później, bo najpierw będzie trzeba jednak ustabilizować finanse państwa i, i po prostu wrócić do zdrowia gospodarczego. Więc ja się absolutnie zalecam absolutne uodpornienie się na obietnice, a patrzenie wyłącznie na to, jakie są intencje i kierunek ewentualnych zmian politycznych, bo konkretne rozwiązania to jest wyłącznie hasło na najbliższe tygodnie. Potem przyjdą lata ciężkiej pracy i powolnej przemiany Polski albo w dobrym kierunku, albo w takim jak do tej pory.